This is the last of the good stuff, boss.
I know. Some of those bottles I've had for 10 years. But we gotta make payroll. Get it out of here.
You heard him. Load it up.
Good to see you, boys.
Boss, any word on a job I pulled with Salvatore?
You did fine, Tom. Galati's got nothing on us now. We bought some time. At least until the money runs out.
Don't go selling off the farm yet, boss.
Sam says you worked out an angle.
Yeah, and you're gonna love it. We make a few bucks and knock out a couple of Morello's teeth, too.
Okay, what's the rumpus?
A couple of weeks ago, I'm relaxing in the cigar lounge at the Blue Tropics.
Where?
Some small-time whorehouse. It's just a couple of closets with some mattresses on the floor.
It's a gentleman's club. They got a bar and everything. Anyways, one of the Johns is south, and he's crying to the madam about all his troubles. He catches my ear on account of his goofy accent. He's going on and on about how he just landed this huge payday. But the goons he's working for are already twisting his arm, and he's got the busted nose to show for it.
You pick up his tab?
Hell no. But I walked him out of the place, took him to the diner around the corner to sober up. We get to talking. Turns out his name is Gates. He's this hick up from Kentucky.
Moonshiner?
Better. His pop's got a couple of real distilleries, and I'll give you one guess as to their exclusive buyer around these parts.
Morello.
And you think he wants to burn bridges?
Oh, yeah. I've been working him steady, boss. He's bringing up another shipment tonight, but he's got his entire crew ready to roll over. All we gotta do is make it look like a proper heist.
I don't know, Paulie. You really trust this guy?
He's got no love for Morello, I'll tell you that. Not like we got a lot of options here. We'll be cutting up the last beam pretty soon, boss.
What do you think, Tom?
We need to replace the Canadian. If Paulie says this Gates can do that, I'm in.
Where's the meat?
The big parking garage downtown.
Okay, do it. But you better not be playing grab ass this time. You take Carlo and little Bill with you.
Sure thing, boss.
Once you have the truck, drive it back here.
We won't let you down, boss.
Don't make me regret giving you some time out there in the streets with the guys, Carlo.
You don't have to worry about me.
I know I don't. Tommy does that for me.
I'll keep your driver safe, boss.
Witam w kolejnym odcinku z gry Mafia, edycja ostateczna. Ja im trochę tutaj przerwałem, bo chciałem się tutaj z wami w końcu przywitać po tym krótkim filmiku i oczywiście znowu mamy sytuację, która nieco różni się od tej z klasycznej wersji, a mianowicie jest tutaj oczywiście misja jest dokładnie taka sama, czyli chodzi o odbiór alkoholu. Jednak no inaczej się nazywa. W klasycznej wersji nazywała się po prostu ta misja Świetny Interes, a tutaj się nazywa Ważna Sprawa. I już na dzień dobry wiemy, że ta sprawa jest powiązana z Morello. Oczywiście w wersji w pierwowzorze nie wiedzieliśmy tego na samym początku, tylko potem dopiero się to okazało. Tutaj oczywiście znowu nam zaspoilerowali troszkę, podobnie jak to miało miejsce w tej misji z kościołem i hotelem, tam też wiedzieliśmy, do czego to dojdzie. Dobrze, zatem kontynuujemy naszą tutaj zabawę. Musimy się udać właśnie z Polim, który właśnie wpadł na tego Gatesa. Oczywiście to jest odwołanie wiadomo do kogo. I tutaj widzę, że mamy apteczkę, której nie mogę zabrać, więc prawdopodobnie coś tutaj się więcej wydarzy. I już myślę, że to jest standard, jeżeli chodzi o tę odświeżoną wersję, że odprawy mamy w różnych miejscach, jakby ta akcja cały czas się toczy, więc nie ma co znowu o tym wspominać. Dobrze, zatem udajmy się do tego garażu i zobaczmy, jak ten interes się potoczy w tej wersji. I oczywiście tutaj ja muszę prowadzić, a w klasycznej wersji automatycznie już byliśmy na miejscu.
Okay, Carlo? Looking kind of like you shit yourself. Ah, get a pen. Big moment, huh?
Dobrze, no to jedźmy. Ciekawe, czy to nawet w to samo miejsce jedziemy. A nie, w inne miejsce jedziemy. Dobra, no ale sens jest ten sam.
Finally working with the pack. Listen.
Zastanawiam się, dlaczego twórcy trochę pozmieniali to wszystko.
I spend more time with the Don than all you put together.
Sure. Sat out on the road waiting until he's finished with his broad.
Dobra, no jedziemy sobie tutaj z magazynu i musimy dostarczyć ten alkohol w to miejsce.
If you don't want me to come, I won't. It's fine.
Oczywiście też nie jest do ukrycia to, że
Boss doesn't have to know.
Ah, you coming.
sytuacja tutaj będzie troszeczkę zmieniona i akcja oczywiście się tu rozegra, więc to na pewno nie jest zaskoczenie, bo wszystkie te misje wyglądają dokładnie w ten sam sposób.
The boss said you're coming. You got a face like you're being taken for an airing. I don't want Gates thinking we're frails.
Gdyby to było proste, no to by nie było takie
Why is Gates sour Morello anyways?
First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms.
właśnie nudne.
The big guy himself popped him in the nose as part of the renegotiation.
No właśnie, mam powiedziane tutaj, jakie tu ma związki Morello.
His nose is gonna get more than a pop if Morello hears we're involved.
A w wersji klasycznej, już wam teraz powiem, tak też zerkam, co oni tutaj mówią.
That's why we're pretending to stick him up. Then he'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint.
Była sytuacja taka, że faktycznie Paulie się spotkał z tym sprzedawcą i dowiedział się tam, jak ten alkohol wygląda, a okazało się, że ten cały Gates
He'll convince his old man that Morello can't protect the merchandise. He'll need to find a new buyer out here, and he's heard of a stand-up guy named Salieri.
This plan is some bullshit, Tom.
ukradł właśnie od Morello
Paulie told it to me yesterday, and somehow it's gotta work.
ten alkohol, bo on miał być jego i wpadł w nasze ręce na szczęście.
When you get a lead for the boss, and you don't just drive him places, then you get to pick holes. Till then, shut your damn mouth.
Ah, whatever helps you sleep. But when Morello tracks you down, don't come crying to me.
Dobra, jedzie z nami Carlo, to jest kierowca Salieriego.
You serious?
Już mieliśmy okazję go też zobaczyć w misji właśnie z odwiedzinami u bogaczy, bo zawoził go.
You actually serious? Fellas, knock it off.
Dobra, widzę, że Tommy też tutaj ma dosyć kłótni.
Dobra, jedziemy sobie na spokojnie. A tutaj z kolei twórcy, gdzie nie było elementu dojazdu, to twórcy dodali, no. Także ważne, że sens jest oddany i mi się tak naprawdę to też podoba. Można sobie troszkę pojeździć, pozwiedzać. Fakt, że samochody dostajemy takie, jakie akurat są pod ręką, nie ma tej sytuacji z Ralphem. Tak naprawdę w jednej misji miałem okazję w garażu sobie zabrać, jaki chcemy samochód, ale no, to nie jest aż tak ważne. Tutaj jest główny nacisk na fabułę, nie na tutaj samochody, które tak naprawdę się zbierało tak samo jak była ta misja z Lucasem Bertone, co tam można było w każdej, prawie w każdej z tych późniejszych misji wykonywać dla niego jakieś zadania. Aha. I wtedy dostawał się samochód, ale zazwyczaj się brało ten najnowszy, więc też to taki sens był średni. Więc tutaj to usunęli w jakikolwiek sposób, ale oczywiście w jeździe swobodnej, z tego co wiem, już też wspominałem, wydaje mi się, że tam mamy też do czynienia z różnymi zadaniami, ale to myślę, że nie ma na razie co wyprzedzać sytuacji i dojeżdżamy do tego garażu. Tak, ale przypomina, no bardzo przypomina ten w klasycznej wersji. Zobaczmy, co tu się wydarzy.
I do a lot of deals here. Parking attendant don't ask for much dough. Always closes up shop till I'm done. Okay, we're good. Gates is waiting up on the top floor.
Dobra, wjeżdżamy, wjeżdżamy, a nie idziemy. No to dobra, to jedziemy. To jest też misja, z tego co pamiętam, w wersji klasycznej. Ona była chyba właśnie w demie, zanim można było sobie rozegrać całą fabułę. To chyba właśnie ta misja była w demie.
Place seems clear so far.
Only people with cars are people with jobs. 9 to 5, place deserted.
Dobrze, oczywiście musieliśmy na samej górze, nie mógł tutaj czekać na dole, żeby
Well, we got jobs and we're here.
That kind of a job, sure.
nam ułatwić. Tylko na samej górze. Ja już naprawdę czuję, że zaczynam omijać znajdźki, ale jedźmy.
Anything else we need to know about Gates, Paulie?
Only that he's got a bust-up nose and crates full of the good stuff.
Our kind of guy.
Our kind of guy.
Musimy tutaj interes tak naprawdę znowu rozkręcić, no bo mamy cały czas problemy. Dobra, no to jedziemy i zobaczymy, jak ta sytuacja się tutaj potoczy.
Park up over there.
Paulie, good to see you, pal.
Yeah, you too, Gates.
Well, I hope you all have good taste in whiskey.
I ain't really the expert here. Tommy.
Oh, yeah. It's fine. Your first payment. If the Don's impressed, he'll finance more runs.
And each one's gonna be bigger than the last. We're all gonna be rich, boys.
Well, we are always happy to do business with good folks like Don Salieri. Please, give him my regards.
Sure thing. Now we just gotta conclude this transaction.
Oh, damn it, Paulie! No, no! It's okay. Oh.
What? I told you we gotta make it look like a proper robbery.
Damn thing's gonna be crooked by the time I'm done with this city.
Ah, don't worry, pal. With all the dough you're raking in, you're gonna be able to pay for a new one.
Watch out!
God damn it!
No i oczywiście wiedziałem, że ta akcja się tak rozegra i byłem ciekaw, jak oni tutaj to zrealizują. Oczywiście troszeczkę inaczej to potoczyło, no bo ten Gates cały wiedział, jak tutaj należy postąpić, to znaczy, że wiedzieliśmy, że on ukradł to Morello, ale byłem też ciekaw, jak oni zrobią akcję z napadem.
Because you always shoot your mouth off.
Gates.
No chyba nie udaje się.
This ain't as bad as it looks. Now take the booze and get. My guys will come for you.
A, przeżył!
Go, go, go! So long as you guys clear them out up ahead, I'll be safe here with the little guy.
Carlo, in the cab with me. You know you dead. Tommy, check for more of them. This thing ain't over.
Jasne, już za chwilę zrobimy to, tylko ja potrzebuję naboje. Eskortuj ciężarówkę. O, tutaj troszeczkę zmienili, bo ciężarówką Tommy jechał. Dobra, ale poczekajcie, spokojnie, co wy tak gnacie naprzód? Ja muszę tutaj zebrać naboje. Tak, i Gates przeżył. W klasycznej wersji tu nikt nie przeżył, oprócz oczywiście nas, nie? No bo to jakby to było inaczej, to byśmy skończyli na tym naszą przygodę. Dobra, tutaj na pewno będzie ich więcej. Dobra, co tak biegną tutaj nasi koledzy? No właśnie. Oczywiście, że to nie może być lekko. Strzelanina musi być jak zawsze. Dobra, nasi, ale nas jest trochę więcej niż zwykle. Ale no szału też nie zrobimy tutaj. Dobra. Dobra. Ale są wytrzymali. Ja bym sobie pozbierał naboje od nich. Dobra, padł. Tu jakiś cwaniak. Gdzie mi tu koktajlem? Gdzie mi tu koktajlem? Z tymi koktajlami to oni naprawdę... Eskortuj ciężarówkę, ale ciężarówka zaraz tutaj wybuchnie. Dobra, tu się schowaj. No, macie więcej tych koktajli? Ja też bym chciał. Ja sobie przeładuję, bo mam tylko jeden. Dobra, padł. Mhm, ja zaraz też padnę. Dobra. Apteczka widzę, że tu jest, tu w tym miejscu. Zaraz do niej podbiegnę.
A i zawsze muszę tutaj się bawić. Oczywiście rozglądam się przy okazji. Przydałby mi się Thompson. Gdzie ktoś jest? Tu jesteś, ty. Po co mi ta apteczka była? Dobra. Ale ta ciężarówka to ona ledwo tutaj już daje radę. Dobra, dajcie mi naboje. Czy możemy jakąś ją naprawić? Halo. Bo za chwilę tutaj się skończy zabawa. Ale tutaj ja bym chciał się rozejrzeć. No nie mogę, bo ta akcja idzie do przodu cały czas. No. Są kolejni. Wytrzymali są. Dobra. Aha. W klasycznej wersji tu jeszcze były granaty. A tutaj widzę, oni sami się wysadzają a propos granatów.
The truck can't get through this.
Dobra.
We gotta put it out.
No to gaśnicę.
Extinguishers or something. I see fire sprinklers up on the ceiling. We need to turn them on.
Gdzie? No ale gdzie je włączyć?
There's gotta be a valve to turn someplace.
Ja też zaraz spłonę, jak ja tam wejdę. Może tędy.
Is there a way through this fence?
Tak, tylko że... Dobra, to jest już coś nowego. No tak jest, nie ma. Oczywiście, że tu muszą być. No. Dobra, tylko pytanie, czy jeden? Ja sobie przeładuję, bo 5 ja mogę sobie, nie wiem, ewentualnie do muchy strzelić. Co ja tu mogę zrobić? A tu mogę sobie podmienić tylko broń. Dobra, nikogo tu nie ma. Dobra, tutaj właśnie w tej odświeżonej wersji plusem jest to, że ja nie muszę zwracać uwagi tak naprawdę na naszych kolegów. A granaty są, no oczywiście, że są granaty. Tylko na siebie <laughs> tak naprawdę. Dobra, mamy. Tam jest coś napisane. Chciałbym to przeczytać szybko, zaraz to zrobię, żeby jeszcze się czegoś dowiedzieć ciekawego może. Dobra. Zraszacze włączone i możemy przejechać. Dobra, szybko. A nie, tu jest po prostu kolejny komiks, tak? Nie zwróciłem uwagi z czego, nie za sobie szybko. Tu w ogóle żadnego nie mam, tak? Tutaj jest, o, też ciekawa historia. Mam jakiś terror, w sensie horror, tak też mamy. <laughs> Terror, horror. Dobra, idźmy. No czujesz, czy ja mogę jakoś tu przejść? Mogę pewnie tu przejść, tylko...
Stay close and keep moving, fellas.
Apteczka, bierzemy, bo za chwilę stąd wyjdziemy i nie będę miał żadnej. Tutaj są drzwi, dobra, czekacie na mnie, ale ta ciężarówka ledwo żyje.
You shoot him.
Ja z ciężarówką, tak jak <laughs> możemy zobaczyć po poprzednich rozdziałach, na przykład jak był ten rozdział z tą przejażdżką, to tam też musieliśmy ciężarówkę. Dobra, tu jest. Tu jest. Jeszcze żyjesz tam? Dobra, macie.
Dobra. Z tej strony. Może z tej strony, dobra. Granat, nie wiem, czy to było dobre, ale troszeczkę ich tam zraniliśmy. Nie, tu jeszcze chyba są, bo nasi koledzy tutaj są. Nasi koledzy tam... Dobra, samochód Dalej, bo zaraz ciężarówka tutaj wybuchnie, ja się tu bawię. Jest czysto. Dobra, ważne, że oni mi to mówią, ja nie muszę się zastanawiać. Czy ja mogę sobie jakoś podładować tego Thompsona? Jakimś cudem mogę. Tutaj też.
I know.
Dobra, blisko, blisko, jedźcie, jedźcie. Ale tutaj ciekawie, bo ta ciężarówka jedzie sam, tak? Sam jedzie z Carlo. Więc od razu, a w oryginale trzeba było zejść na dół tak naprawdę, załatwić wszystkich, dopiero ruszaliśmy. Porozmawiaj z samym, o dobra. Ale poczekaj, bo tu może jeszcze coś jest, w tej budce na przykład. Albo tu. Nie, tu nie przejdę. Ale co jest tu? Dobra, akcja się zaczyna. No właśnie, tutaj ja mogę sobie wejść, więc może jeszcze coś tu znajdę. A, no taka akcja, tak im wyszło. Mamy czas kolejne detektywistyczne. Tych detektywistycznych najwięcej znajduję. No, co tu się dzieje? <laughs> Dobra, podmieniamy sobie. Podmieniamy sobie tablicę rejestracyjną. Dobra, idealnie. Co tu mamy? Daj pracę. Tutaj jakieś propagandowe muszą być. Dobra, ja chcę porozmawiać z samym. Paul, jesteśmy gotowi do podróży. Jedziemy.
Grab a set of wheels and watch my back.
Sure thing.
A dobra, to już kolejna zmiana. My będziemy eskortować ich, a w oryginale oczywiście było w drugą stronę.
How the hell did Morello gear up
My prowadziliśmy tę ciężarówkę, a dokładnie sam jechał za nami, więc tutaj odwrócili to, żeby trochę urozmaicić może.
Kinds of reefers in this city. Let's get the booze back to the warehouse and try not to die.
No to jedziemy, prawdopodobnie będą nas gonić. No oczywiście, tu są.
I knew it! We got more guys on us!
No oczywiście, a ciężarówka zaraz padnie.
Okay, let's slow them down some.
Oczywiście mi się to nie uda za pierwszym razem, nie? Bo nie dojadę.
Hit 'em where it hurts!
Dobra, Poli strzela, ja strzelam do przodu. Mam nieskończoną liczbę... A, tutaj i strzelam, mam nieskończoną liczbę nabojów i... Dobra. Nie! Nie! No oczywiście, tutaj ciężarówka. Do mnie strzelajcie. Nie do ciężarówki, dobra. Przeładujemy. Muszę bliżej podjechać, bo ja chyba nie trafiam. Dobra, ta wybuchła.
Morello sent more guys after!
No. Dobra, nie ma co, jeszcze raz. <laughs> Dobra, ale widzę, o co tutaj chodzi. Musimy się streszczać i podjechać bliżej, ale też jest taka sytuacja, że oni są szybsi od nas, bo ja cały czas na gaz dawałem. Ja nie zwróciłem uwagi na ogranicznik, czy mam włączony. Jak mam, to to niedobrze. No dobrze, ja tutaj widzę, że po tej próbie to my mamy tutaj pełno życia, jeżeli chodzi o tę ciężarówkę i musimy uważać.
Let's get the booze back to the warehouse and try not to die.
Ja muszę tutaj też zwracać uwagę nie tylko na tę ciężarówkę, ale też na swój samochód, na drogę i oczywiście muszę też bronić. No na przykład tutaj jeden podjeżdża.
We got more guys on us!
Dobra, on się tam gdzieś rozbił, patrzymy dalej. Tam tutaj pędzi. Na złamanie karku. Dobra, tutaj trzeba strzelać bardzo szybko do nich. O, właśnie, w ten sposób od razu padają. Czy ktoś nas goni z tamtej strony? Dobra, Poli sobie strzela, ja sobie popatrzę, żebym czasem nie wpadł na coś przed nami.
O, co on tak nagle się pojawił? No, pewnie nie mogłem go tak szybko załatwić, a on się tak nagle pojawił. Jest, strzelasz. Dobra, idzie to szybciej niż myślałem. Dobra, idealnie padł. Teraz z której strony? Może ja podjadę z tej. Oho, coś podjeżdża.
Morello's got more guys after us!
Dobra.
Another motor coming after the booze truck.
Dobra, ja tutaj Tom jest dobry, bo on i potrafi strzelać i jednocześnie prowadzić. Dwa tutaj są, kolejne. Dobra, szybko strzelamy, oni tutaj nas próbują jakoś zepchnąć. Ale też jest ciekawie, bo tutaj urozmaicili to, bo ja i strzelam do ciężarówki, i bronię ciężarówki, policja, oczywiście policja przecież już wiemy po którymś
Sam's going through the Hoover
zadaniu, po tym wycieczce na wieś szczególnie, że wow, wow, ale tutaj jest jeszcze urozmaicone.
Oh, I guess we are too.
Dobra, szkoda, że Poli nie prowadzi, a ja nie strzelam, albo odwrotnie. Ja bym tylko, chociaż nie, ja wolę sam strzelać, bo ja wtedy mam jakby kontrolę nad tym. Dobra, ciężarówka się w ogóle nie niszczy przez to tutaj, ale udało nam się ominąć. Mamy też ciekawy fragment miasta pokazany. Dobra, o, tu są panowie. Dobra, o, z Thompsonów, oczywiście, że tak. Gdzie mnie tu spych... Czy my tutaj taksówką nie rozpoczynaliśmy, jak jeszcze nie byliśmy z Salierim? Chyba tak się tutaj mi wydaje. Dobra, strzelać, tam się zaraz pojawią znowu znikąd jakieś samochody. Dobra, jedziemy oczywiście do magazynu. Dobra, ja tylko tutaj patrzę, z której strony jakiś wyjedzie i którędy sam postanowi jechać. I oczywiście robimy zadymę w całym mieście, nikt na to nie zwraca uwagi, no ale kto by się przejmował. Tutaj znowu policja była zaalarmowana w taki sposób, że na spokojnie.
I think we lost them all.
Tak jest, zgubiliśmy ich, zaraz znowu jakimś czołgiem tutaj podjadą.
They Let's head home, see what we got.
A już się udało, no to szybko poszło to wszystko, wiecie, wam powiem.
I mean, I know it didn't go to plan, but we got the booze.
Dobra, mamy, ale no niestety już interesów nie będziemy robić tak szybko.
Tonight, me and you are gonna drink a bunch of it.
Oczywiście ten cały Gates pewnie będzie ścigany. Dobrze, no to udało nam się to wykonać. Salieri będzie zadowolony z jednego, że udało nam się zdobyć, ale drugiego nie, że no niestety transakcja nie poszła pomyślnie.
Looks like a 38. Morello's boys caught up with you?
Yeah, boss. We took care of it.
What about the kid from Kentucky?
He took a slug to the shoulder, but he's a tough blocker. He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet men.
Getting shot will give Gates and his pop another reason to ice Morello out of the whiskey business.
Well, let's see if this hooch was worth all the trouble. Excellent. I'll work out the details with Papa Gates. But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son. I'm proud of you. I'm proud of all of you. Saludo.
Salud.
Saludo.
Dobrze, no to kolejne zadanie zostało wykonane. Nie było aż takie długie. Tutaj jakby nie jest to zależne, im później, tym trudniej. Chociaż tak powinno być, zazwyczaj w grach tak jest, ale tutaj głównie jest właśnie skupione to wszystko na fabule. Dobrze, no to udało nam się wykonać kolejne zadanie. Jeszcze póki co Salieri nie chce walczyć z Morello tak otwarcie. Dodatkowo też wiemy, że na pogrzebie się tam pojawili i oczywiście musieli pozory zachować i nie walczyli ze sobą. I tutaj oczywiście udało nam się troszeczkę interes odkupić, że tak powiem, bo udało nam się zdobyć kolejny towar, który nam się przyda przy sprzedaży i Salieri będzie mógł tutaj się znowu wzbogacić, a jednocześnie my z nim. Dobrze, ja się z wami teraz będę żegnał. Za chwilę tutaj się oczywiście pojawi kolejny fragment, jeżeli chodzi o Tomiego i detektywa Normana, więc przeniesiemy się znowu do przyszłości, ale potem już będziemy się widzieć, słyszeć w kolejnym odcinku i poznamy dalsze przygody naszych tutaj bohaterów i będziemy się zbliżać coraz bardziej do końca, chociaż jeszcze troszeczkę przed nami jest. Także w tym momencie możemy sobie obejrzeć ten przerywnik, a ja wam dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że wam się fabuła tak samo podoba. Ja cały czas się tutaj mówię, zachwycam tym wszystkim, także trzymajcie się.
Sounds like Salieri was getting ready to make his move.
Working up to it, maybe. But then, Prohibition ended, and the bootlegging business got knocked on its ass. All that fighting over booze meant next to nothing. It took us a few years to recover. But when we did bounce back, boy, it was something. We took what dough we had from the moonshine and Canadian whiskey and invested it into new rackets. Some of them even legal. Construction, restaurants, trucking, gambling. We branched out into everything, except peddling dope. By 35, things were looking up. We had good money rolling in on the regular. I had a wife and daughter. Sam was running a club for the Don. Even Paulie had a few rackets of his own. Wasn't exactly happy, but what do you call it?
Content.
Yeah, that was it. And Salieri, he finally starts talking about getting out of Morello's shadow. Maybe buying our own cops, our own politicians.
That's interesting. You think Salieri was sourcing highbinders in 34?
Maybe. Wait.
Well, a few years back, the Vice Squad got a judge on solicitation of a minor. Once in the box, he started confessing to all sorts of misbehaving, trying to get a deal. But he copped to taking kickbacks from Morello and your man Salieri. Playing them off one another, trying to goose the take. But once Morello found out, he threatened to bury the judge's kids on the beach, still breathing, of course.
Christ. That was the missing piece.
How's that?
Morello was always winding us up, but he never did anything that might start an all-out war. Learning Salieri was building his own bench must have finally tipped his scales, because in 35, he hit us with both barrels.